Dzień doberek z rana, witam wszystkich serdecznie. Startujemy wtoreczek w Torunio. Eee, wtoreczek sylwestrowy, moi mili, generalnie. I z tego tytułu już co zauważyłem, no bo generalnie można powiedzieć, że przepracowałem pierwsze święta i Sylwestra. Generalnie dzisiaj będzie pierwszy Sylwester. No ale z tego co zauważyłem, e, Wigilia, e, naprawy były, e, nie było jakoś tam szaleństwa, chyba ze trzy cztery naprawy, już nie pamiętam. E, jeżeli chodzi o Sylwestra dzisiaj, mamy trzy roboty tylko i to trzy naprawy, czyli generalnie nie taką, takie normalne, standardowe roboty, tylko naprawy trzy all day, czyli generalnie no mogę tam sobie pojechać cały dzień bez jakiegoś obwarowania godzinnego. Eee, no i co? No i chyba powinno być w miarę lajtowo, no, no raczej z tego co zauważyłem, to oni są po prostu nastawieni, żeby no pojechać, coś tam zrobić. Nie ma chyba aż jakiejś takiej presji w takie te dni e, świąteczno ten, no to generalnie nie mamy żadnych pełnych, normalnych robót, które gdzieś nam cisną, e, gdzieś, gdzieś to nas cisną, żeby je zrobić, tylko no takie naprawy, no to jakoś to powinno być generalnie w miarę. Zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. E, też się raczej spinał nie będę w związku z tym, że Sylwester, także jedziemy, zrobimy to co możemy i wracamy na chałupkę bez jakichś tam większych presji. E, lecimy dzisiaj do stoku, mamy dziewięć stopni na blacie, godzina, o, godzina jest wczesna. siódma pięćdziesiąt siedem. Przestawiłem sobie zegarek troszkę, bo tak miałem nastawiony na za dziesięć, e, ósma. Teraz mam na siódmą trzydzieści. E, no i na razie tak zostawię. E, z racji tego, że no, może troszkę wcześniej mi się uda skończyć. Dobra, moi mili, nie przeciągam z rana, lecę na pierwszą e, i zobaczymy, co tam się dzieje. Wbiłem na początek do budki, bo generalnie jest mocno wcześnie, nie będę ludzi terroryzował, tym bardziej, że nie, nie są świadomi, że mają jakieś, e, jakiś appointment dzisiaj, jakieś umówienie z racji tego, że jest to all day. To klientela może nawet nie być w domu, także przepraszam, lecimy, zobaczymy, startujemy sobie w budce, pomierzymy sobie linię, zobaczymy, co tam się dzieje, porobimy sobie testy i spróbujemy jakoś rozwiązać sprawę. Także do zobaczyska na pierwszym, siemaneczko. No i dobra, jesteśmy na pierwszej robocie. dwieście dwadzieścia dwa to jest nasze D P. No i jak widzimy, czerwona literka D, czyli dangerous. Nie możemy się na niego wspinać generalnie, albo jest za płytki, albo stary, albo ma za nisko kabelki. I jak się na niego wepsniemy, no to się kabelki opuszczą, przykładowo przejeżdżająca ciężarówka może nas zahaczyć. Także generalnie tutaj będzie problem. To jest pierwszy problem, to jest właśnie dipol, a drugi problem, kabel, który jest podłączony tutaj do tej chałupy, jest obsolete, czyli przestarzały, czyli należałoby go wymienić od słupa do klienta. E, jeden problem może być na pewno w D P, e, plus kwestia, jak są tam porobione gniazdka w środku w domu jeszcze, nie? E, no tutaj tego i tak chcąc nie chcąc nie zrobię, bo na dipola nie możemy się wspinać. E, polecę jeszcze, zajrzę do budki, zmierzę sobie z budki generalnie linię, albo i nie zmierzę, zobaczę generalnie, jak wyglądają te krimpy, no bo tutaj w tej części za wiele nie zrobię w związku ze słupem.
Eee, weryfikujemy budeczkę, zobaczymy, jak to tutaj budka wygląda. Dobra, jesteśmy w budce, tak to sobie tutaj wygląda. Już widzę, że jest troszkę zmienione. Tutaj mamy fiberporty. Tak zresztą widać, D-Side pięćset jeden, pięćset pięćdziesiąt pięć, tam jakiś fiberports od zero zero jeden. Także tutaj jest jakaś niezła sieczka, jeżeli chodzi o organizację. Jest to O G E A, czyli generalnie fiberporty połączone z numerem telefonu, więc za chwileczkę sobie puszczę C P I z Exchange'a i powinno mi zapikać na wszystkich czterech portach, czyli generalnie E-side Copper, D-side Copper, czyli linia klienta, E-side Copper, czyli numer telefonu, no i dwa fiberporty E and D-side, czyli Exchange and Distribution, punkt wymiany i dystrybucja. Dobra, zaraz sobie zlokalizuję swoje pary, zobaczymy, jak wyglądają crimpy i spróbujemy sobie pomierzyć linię klienta, no ale tak jak podejrzewam, będzie tu problem generalnie przy F D P z linii z dropwire'em, czyli generalnie tym kabelkiem od słupa do, do klienta, tam jest on obsolete na pewno, czyli przestarzały. No i może być problem jeszcze w D P, no bo jest to starego typu, więc mogły się po prostu tam kabelki ześniedzić, zeczernieć i nie przewodzić właściwie tak, jak powinny. Czego no raczej nie będziemy mogli zrobić, no ale ustalmy, zobaczmy, potwierdźmy moją teorię. Liczyłem tu troszkę na jakieś stare crimpy, ale tutaj wszystko wygląda poprawnie. Eee, gdzieś tu jeszcze mieliśmy nasze E-side. Tu mamy swoje D-side. A, tu mamy E-side. I tu mamy nasze fiberporty. Ale wszystko to jest właśnie na właściwych generalnie crimpach. Wygląda to naprawdę poprawnie. Myślałem, że może będziemy mieli tego typu jakieś e, połączenia i nam to tutaj generalnie coś tu zmieni. Zmierzę sobie jeszcze parę, parę dla ciekawości, ciekawości, zobaczyć generalnie, co nam tu to pokaże ten nasze exfo. No ale tutaj i tak za dużo nie zrobimy. To już tylko po prostu dla nas weryfikujemy. Dobra, moi mili, uruchomiłem sobie T D R-a, no i tu mamy w sumie chyba dwa na pewno. Tutaj mamy pierwszy, pierwszy jakiś problem. Około stu metrów. Na linii mamy jakiś taki dolny e, dołeczek. Później mamy jakąś wzgórkę generalnie w okolicach trzystu osiemdziesięciu, około czterystu metrów. I następne, na czym mi się zatrzymało, to jest pięćset coś, czyli generalnie to na pewno będzie D P e, przy domu klienta. Także no tak jak mówiłem, tutaj tylko dla waszej informacji tutaj to pomierzyliśmy, no ale no nie będę w stanie zmienić linii. Mm, także nic tutaj nie zrobimy. Lecimy na następną, no ale przynajmniej wiemy, co jest grane. To już w sumie można było ocenić, zanim tutaj pomierzyliśmy cokolwiek, no bo jest stara linia, stare D P, więc koniec końców, no tutaj musi być problem. Lecimy na następną, tutaj nic więcej nie zrobię, także odłączam wszystko, jumperuję z powrotem i śmigamy dalej. No moi mili, jesteśmy na drugiej robocie. Tutaj mamy D P dwadzieścia i to jest D P starego typu i podejrzewam, że to może być problem. Jeszcze nic nie pomierzyłem, na razie robimy rekonesans. Z tego D P idzie do carrier pola, który jest tutaj, carrier pole, czyli no słup nośny.
Później z tego carrier pola jedynki idzie sobie do drugiego carrier pola i dopiero później linia sobie przechodzi tutaj do, tego, do tej chałupki na rogu. Eee, zaraz zobaczymy, może puknąć do środka byłoby najlepiej i, i sobie wejść do środka, zrobić pomiar z, ze środka, bo tutaj nie widzę żadnego punktu, gdzie bym mógł się zaczepić, ani na dole jakiegoś B T sześćdziesiąt sześć, ani nic takiego. Ale wydaje mi się, że raczej to tu będzie problem. Tutaj jeszcze jak sobie zobaczycie, to jest jakieś D P nowego typu. Na tamtym chyba też było D P nowego typu, jeszcze podejdziemy, zobaczymy, ale też było D P nowego typu. No i mam nadzieję, że one przez to nie przechodzi, idzie bezpośrednio do tego. No, no tak, to jest D P też nowego typu. No nic, e, zobaczymy jak coś jest, to wejdziemy, jak nikogo nie ma, to spróbujemy wskoczyć na słupek i zaterminować kabelki jeszcze raz. I wtedy sobie ze słupa pomiary, zrobię pomiary, zmierzę sobie linię w jedną, linię w drugą stronę. No i zobaczymy, co tu się dzieje. Dobra, tu było troszkę takie tricky one podstępne. Eee, nie mogę sobie puścić C P I, to ono jest tylko podłączona linia klienta i Fiberport. Eee, budka, tak jak widzicie, jest pomieszana, więc nie mogę sobie tego policzyć generalnie zbyt łatwo. Znalazłem informację siedem pięć dwa, więc sobie policzyłem siedem sześć jeden jest mój port. Eee, tak, siedem sześć jeden, tylko to jest eSite. Łączy on mi się z tym i zaraz sobie pomierzę, popatrzę, czy to jest generalnie ten właściwy. Eee, podłączę sobie modemik, zrobię sobie testy, jeżeli przyjdą mi testy, to będzie to mój, jeżeli nie, no to będę musiał go terminować. Problem jest ze zlokalizowaniem tego. Eee, tutaj, tak jak sobie widzicie, mamy E-side'a, a tu z tej strony nie mamy D-side'a. Tutaj tak, tu ten jest pełny strip, ale też z jednej strony, z drugiej nie jest. Ten jest jakiś tam pełny, no i pomieszane generalnie te numerowanie. Tu sześćset jeden, tu pięćset, pięćset pięćdziesiąt pięć, tu stąd siedemset dwadzieścia sześć, więc jest ostry bałagan, także no nie wiem, zobaczymy, czy mi się to uda ustalić. Jak mi się nie uda ustalić bez e, klientów, za dużo tutaj nie zrobię, jeżeli nie ustalę, który to jest obwód. Jeszcze jakby tego było mało, to mi się ta aplikacja ich zawiesiła. Generalnie już chyba z pięć razy to próbowałem. Staje mi na tym ekranie, nie mogę ani przetestować, ani nic. Zlokalizowałem port, chociaż jeszcze nie jestem pewny, czy to mój. Synchronizował mi się routerek. I moi drodzy, wykonałem test przez e, telefonik, czyli tam po wybieraniu numeru i podaniu numeru e, tej roboty. No i zaraz zobaczymy, czy mi przyjdzie. Jak mi przyjdzie z właściwymi prędkościami, to ten port będzie właściwy, więc coś tutaj będziemy może mogli porobić. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy G A Service Test Completed and no fault found. Czyli generalnie zlokalizowałem właściwy port. Więc jak zlokalizowaliśmy właściwy port, będzie można coś tutaj zaraz podłubać. Szkoda, że nam ten system nie działa. No ale jakoś sobie spróbuję coś tu poradzić. Gdzieś tam w las, człowieku.
Widoczek całkiem przyzwoity. Tutaj niezły bałaganik, ja też oczywiście jestem, wieje troszkę, więc w sumie nie wiem, czy powinienem tu wchodzić, pewnie nie. No ale już sobie wlazłem. Tu mamy trzy D P, jedno, drugie i tam z tyłu jest jeszcze trzecie. Także zaraz zlokalizujemy, w którym jest nasz ee, przewodzik. I spróbujemy sobie to zaterminować ponownie. Podłączyłem sobie swój modemik, zsynchronizował mi się i w tym momencie nadal ta strona My Service App mi nie działa, więc e, zrobiłem test przez numerek telefonu, podawałem wszystko. Także no zaraz zobaczymy, przyjdzie mi test, zobaczymy, jakie tu parametry mamy i czy mamy nadal tutaj błąd. Jeżeli tu nadal będzie błąd, to trzeba będzie poszukać nowej linii od y, słupa do domu klienta. Jeżeli tutaj błędu nie będzie, no to problem jest pomiędzy tutaj z tym punktem a domem klienta. Więc zaraz coś nam się rozjaśni, przynajmniej odrobinę. No i pewnie, i mamy test completed, no fault found. Plus dwadzieścia jeden. Czyli generalnie idziemy dalej. Tutaj nadal gdzieś jest jakiś błąd. A czy tutaj nie ma? Jest, mamy plus dwadzieścia jeden effectiveness. Nie mamy żadnego błędu. Zaraz zaterminuję te kabelki, jeszcze raz sobie zrobię i jak nie, to musimy przejść na następny. No i dobra, weszliśmy na następnego. Tam byliśmy. Teraz tu jesteśmy. Troszkę coś tam widać. Ja też jak zwykle jestem. Zjemy gdzieś na śmigło. Zaraz zrobię sobie jeszcze raz tutaj test. I zobaczymy, jak to tutaj wygląda. O! Generalnie tą robotę odpuściłem, jak sobie spojrzycie na drzewa i pewnie można było z-, usłyszeć, jak byłem na słupie. Mocno wiało generalnie. E, kwestia jest taka, na tym drugim słupie już pokazał nam się błąd, czyli generalnie do D P dochodzi nam, e, właściwy sygnał. E, problem jest pomiędzy D P a carrier polem, e, i domem klienta. A wydaje mi się, że pomiędzy carrier polem. Wszedłem na jednego, wszedłem na drugiego. E, stąd te moje tutaj, e, konkluzje. E, ale z racji tego, że mocno wieje, no odpuszczam. E, wydaje mi się, że w ogóle nie powinienem się tam wspinać, e, na samym początku, ale dmuchnęło mnie tam parę razy generalnie, więc nie chcę ryzykować, nie będę się tu więcej brandzlował ani bawił. E, wspinanie dzisiaj odpuszczam, bo, no bo jest wietrznie mocno generalnie, tak? A jeszcze się wchodzi w kurtce, więc się tworzy tego, takiego typu żagiel, więc no troszkę dmucha, nawet z drabiną mnie tu ściągałem drabinę ze słupa i też dmuchnęło w drabinę, to mnie mało z drabiną nie wywaliło, także wspinanie odpuszczam. Tutaj ewidentnie będzie problem pomiędzy D P a, mm, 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 a domem klienta, więc tutaj na tą linię by trzeba było popracować, no, ale w obecnych warunkach nie będę ryzykował. Także lecimy na trzecią naprawę dzisiejszego dnia, zobaczymy, co tam będzie się działo. Mam nadzieję, że coś zrobimy i bez wspinania, bo wspinanie dzisiaj całkowicie na pewno odpuszczam. Jak nie zrobimy, to też dobrze, bo jest dziesiąta dwadzieścia osiem, także dzisiaj chcąc, nie chcąc, wcześniej koniec mamy, jakby nie patrzeć. Także lecimy na następną, ostatnią, zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. Parcia nie ma. Lecimy. Dobra, tam jest nasze D P. Tu mamy carrier pole. Z D P idzie sobie linia do carrier pola i z carrier pola do domu klienta.
Naszykowana już torba. Wbijamy do środka, zobaczymy, jak to tutaj wygląda i czy coś będziemy w stanie zrobić. Do dzieła. No niestety klienta nie ma, także wbiłem sobie do budki, zaraz sobie zlokalizuję swoje porty. E, posprawdzamy mm, crimpy, czyli tę terminację tych kabelków i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Na chwilę obecną przychodzą mi właściwe testy, więc no nie wiem, czy to się sama sprawa rozwiązała, czy o co tu chodzi, ale na razie jest ok. Jeszcze teraz zresetowałem FiberPort, pozarabiam końcówki, zobaczymy, czy będziemy mieli większe prędkości. No i dobra, moi mili, tu uzyskaliśmy G A Service Test Completed No Fault Found plus sześćdziesiąt trzy Effectiveness Score. Eee, także no tutaj nic więcej nie zrobię, jeszcze powinienem sprawdzić e, w środku chałupę, no ale niestety nie ma klienta, więc, więc nic tu więcej nie zrobimy. No i na dzisiaj, moi mili, to koniec, koniec, jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt sześć, a ja zmykam do domu, także jedenasta z groszami kończymy. Za dużo nie zarobiliśmy, bo tam ze trzy dychy pewnie nam tylko wpadnie. Te dwie nam odpadły, więc no dzisiaj takie, tak jak mówiłem, bardziej zabawa i takie pouda-, poudawaliśmy, że coś porobiliśmy i w sumie to by było na tyle. Dobra, dzięki za uwagę. Lecę świętować, a może jeszcze fryzjera zahaczę. O, próbujemy, może jeszcze się uda. Pozdrowionka i wszystkiego naj, naj, naj. Piąteczka.